Witajcie moi szanowni widzowie. To ja, Patrol X P, a dzisiaj gramy w Nightmare House dwa. Fajna gra dla... jak ktoś się oczywiście lubi bać. Na przyszłość pozdrawiam mister Kewcia i... no, mister Kewcia. A teraz idziemy. Jedynie wiem, że rozbiłem się samochodem i mam iść do opuszczonego domu. Gram na ślepo, więc w ogóle nie wiem, o co chodzi. Dobra. Ale z tego co widzę, to gra się fajnie zapowiada. Graficznie z tego co widzę. Spoko. E, piszcie mi w komentarzach, e, czego zabrakło i w, i w ogóle, no piszcie mi w komentarzach, jak miałyby wyglądać moje kolejne let's playe. E, będę również chciał zrobić let's playa z Amnezji Mroczny Obłęd. Się zapowiada, że będę właśnie robił z tego let's playa. I piszcie mi, czy mógłbym zrobić, no, no nie wiem, z Dead Island na przykład. O, fuck. Spoko. Halo? Się boję. Nie wiem jak wy, ale ja się trzę-, ja, ja się trzęsę. Jakieś amunicja. O, apteczka. Fajnie. Eee, dobra. No nie ma się co bać, nie? W ogóle. <laughs> Ja pier... O, pistolecik. No i to mi poprawia humor. Że nie jak w Amnezji nie mamy nic, tylko po prostu A to mam pistolecik. Szczerze to w ogóle nie ogarniam tej gry. Mój kumpel mi przesłał link. I tak. Co jest grane? Jakaś taka ścianka. Co się rusza? Tu wiedziałem, tu wiedziałem, to był mały, mały spoiler. <laughs> Jak na razie. Dobra, idziemy dalej. Nie ma co ukrywać, że jestem dobry w gry, w takie typu gry. Pozdro.
Jesteś dobry jak kondom dla dziewczyny.
Kevin! Mówiłem, że masz włączyć Skype'a. Dobra, teraz padaj. <laughs> Wszystko mi zepsułeś. Przepraszam za, za niego. Pozdro. Dobra, ten mały dźwięk, ten fajny dźwięk Skype'a mnie pociesza. Jezu. Bo, bo to jest tak strasznie, a to jest taki. Tun tun. Tun tun. Tun tun. Nie no, takich miśków to ja się raczej nie boję. Takich miśków to ja się nie boję zasadniczo. Ale daję stówę, że, że tu coś zapadnie. No, fajnie. Ale jestem dobry, nie? Jestem po prostu taki majster, nie? No fajnie, ale Spider-Manem to ja nie zostanę. <laughs> Pozdro. O, fuck. <laughs> Nie ma kto spaść. Nie ma kto spaść ze zwalącego się budynku. Spoko. Chodź tu. Chodź, zadźgam ci siekierką. A co tak pika? Czy to nie pika? A, dobra. Ja pier...
Pozdro. Wkurza mnie takie coś. E, Riot. No, przeładowałem przecież. Haha. Chodź, pobawimy się. A nie chcę się bawić. Fuck. Ja mam... Ja mam ciarki. Takiego! Fuck. Bohoman zasrany. Zasrańcu. No. Strzał pojedynczy, strzał podwójny. Aha, to to już wiedziałem. Spoko. No czemu nie ufam, że tu jest spokojnie? A, A, Kajoj! Kajoj! Spadaj, Kajoj! Hm, rabarbar. <laughs> Kajoj lubi rabarbar. Rabarbar, rabarbar. Wow! A, fuck! Chryste, Panie Najświętszy. Jezu. Dobra, to nie było śmieszne. To nie było w ogóle śmieszne. Budziu, budziu. Kamehameha. Kamehameha. <laughs> Słyszeliście to? Lol, ale on fajnie dźwięki wydaje. Sweetaśnie. O Jezu, słyszę jakieś fajne dźwięki. Z teraz się zapadnie. No fajnie, no nie ma jak to. Żeby mi żarówka pękła, nie? No okej, czuję się jak... Nie, jak nie powiem gdzie. Aha, pozdro. Y. Spoko, szyba cała, nie? Spoko, fajna babka, nie? No laska fajna, no, no, no nie powiem, ale...
Bój. Bu. Cienki jesteś, Sławek. Boże, jakbym, jakbym widział Kajoja. Żeby nie było, to Kajoj to taki cosiek, nie? Który jest taki wysoki, taki głupi i mówi takie cienkie r. Rabarbar. Uuu. Rabarbar, rabarbar. O nie, opętane drzwi, opętane drzwi, o nie. A, opętane drzwi. O, o nie, opętana latarka. Spoko. <gasps> Jezu, znowu te zwłoki. La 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 la, kotki dwa, kotki dwa. No idź mi ty, a ty Chryście jeden. Spoko. Ja tu się rozgoszczę. Mi tu nic nie spadło. No, mi tu nic chyba nie wejdzie. Chyba. Wow, headshot. Umiecie takiego headshota? No nie, czy umiecie takiego headshota? Fuck. Au. Jezu. Ale ta wiara mnie straszy. Wiecie co, na razie w napiszę sobie grę. Bo nie chcę potem się bać, jak że gry nie zapisałem i potem będę łap. Jak nie, to, to wybuchnę coś. Apteczka jakaś, coś. Macie tu coś. Dam. A, sorki. Dajcie mi to, to szalone zło. Ja pier... Ja pierdzielę. Spoko. Wszystko tu mam opanowane. No nie. Jezu, zawsze nienawidzę, nie? Jak... Jak jestem gdzieś, mam prawie max H P i dostaję pełno ammo. No nienawidzę takiego czegoś, bo wiem, że zaraz zlecą tu się jakieś pedały.
Moje pole. Moje pole, twoje pierdole, no i kici w oko. Zasrańcu. Dobra. To już chyba jestem bezpieczny, jak znam życie. Jestem bezpieczny, nie? Albo nie? Jesteście? Halo, jesteście tam? Nie wiem, z tego co wiem, to prolog się zaraz kończy. Fuck. Mały gry, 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 gry. Dziękuję, dobranoc. Spoko. Ale tu by było pasztetu. Lol. Jest samochód. Mój samochód. Jest, fuck yeah. Fuck! Dobra. I takim to oto fajnym tym tym kończymy. Tak. Kończymy ten prolog. E, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pozdro.